Cześć, to Gerd. A ja mam na imię Henning.
Moin. Moin. Zwei Erwachsene?
Habt ihr Gästekarten aus Sankt Peter dabei?
Nein.
Razem tworzymy podcast Campermen. Opowiadamy w nim o tematyce van life i naszym mobilnym stylu życia. Kolejne odcinki staramy się nagrywać w miejscach, w których się zatrzymaliśmy. W takich sytuacjach używamy przenośnej konsoli Zoom LiveTrak L osiem. Doskonale odpowiada potrzebom podcasterów nagrywających w locie. Urządzenie jest zasilane czterema bateriami, powerbankiem albo prosto z gniazdka sieciowego za pomocą dołączonego zasilacza. L osiem zapisuje nasze podcasty na karcie S D. Wszystkie kanały są rejestrowane na oddzielnych ścieżkach, co zdecydowanie ułatwia postprodukcję. W trakcie nagrywania możemy podłączyć nawet sześć mikrofonów poprzez złącza combo i dwa dodatkowe źródła dźwięku przez standardowe gniazda jack. Dzięki aż czterem wyjściom słuchawkowym zaproszeni goście mogą wygodnie słuchać pozostałych podczas nagrywania. Konsola pozwala na bezpośrednie podłączenie smartfona za pomocą dołączonego przewodu poprzez złącze T R R S, co umożliwia nagrywanie także gości, z którymi rozmawiamy telefonicznie. A gdy wszystko jest gotowe, czas zaczynać.
Ihr hört Campermen. Der Podcast zum Einsteigen und Aussteigen. Mit Henning und Gerd.
Herzlich willkommen. Ich neige dazu, wenn ich so Sachen übersetze, dann die Werbung sagen und am Ende dann dabei rumkommt, ich hätte mal vielleicht <laughs> ein bisschen mehr drüber nachdenken sollen, was ich da machen will. Die Folge Nummer dreiunddreißig ist mir gewidmet. Ist es nicht schön? Und das Geile ist, ich muss mich jetzt gleich im Vorweg entschuldigen. Ich bin sehr, sehr mäßig.
Wbudowany trzypasmowy korektor i filtr wysokoprzepustowy sprawiają, że brzmienie wszystkich ścieżek można dostosować do swoich potrzeb.
Da mach ich, das, das mache ich auch. Also ich neige dazu, wenn ich so Sachen übersetze.
Nee, aber eine großartige, großartige Geschichte war das.
Ein bisschen mehr drüber nachdenken.
Sześć programowalnych klawiszy dźwiękowych zapewnia wygodną obsługę urządzenia. Możemy jednym naciśnięciem klawisza odtwarzać dżingle i nagrane wcześniej wywiady.
Uwielbiamy przeprowadzać wywiady z gośćmi naszego podcastu. Dzięki funkcji Mix Minus możemy nagrywać rozmowy telefoniczne bezpośrednio i bez nieprzyjemnego szumu w tle. Rozmówca wyraźnie nas słyszy, ale nie wraca do niego pogłos jego własnych słów. Oznacza to, że nie występuje irytujące sprzężenie zwrotne.
Man auch sagen kann, guck mal, dann wurde der Jesus gekreuzigt.
Konsola LiveTrak L osiem marki Zoom jest dla nas idealnym towarzyszem podróży. Jeśli chcesz usłyszeć ją w akcji, zapraszamy do słuchania podcastu Campermen. Możesz też wypróbować konsolę samemu.